Jutro rusza proces Grzegorza Brauna. Wśród zarzutów, które teraz są mu stawiane, między innymi ten dotyczący zgaszenia świec chanukowych prawie 2 lata temu w Sejmie. Pytanie, czy Grzegorz Braun może trafić do więzienia?
No, rusza jutro proces, w którym pan Grzegorz Braun jest oskarżony o 7 czynów. I tak, może trafić do więzienia. Oczywiście nie wiemy, jaką sąd wyda karę, bo to należy do sądu. Natomiast tak, zagrożeniem można za te przestępstwa, za te 7 przestępstw, powtarzam, można za to trafić do więzienia. Tam jest też obrażenie i znieważenie i naruszenie nietykalności cielesnej byłego ministra zdrowia. No i cały szereg różnych czynów, takie, no, których już niestety przyzwyczajamy się w wykonaniu pana Brauna. W sumie prokuratura postawiła zarzuty panu Braunowi za 19 przestępstw. Te 19 przestępstw podzielone jest na 4 grupy i w tych 4 grupach, ponieważ za każdy czyn musi być uchylony, w stosunku do każdego czynu uchylony immunitet, bo przecież pan Braun jest europosłem. I to jest taka procedura, że parlament musi zbadać każdy czyn po kolei. I teraz Parlament Europejski uchylił immunitet w stosunku do dwóch grup czynów, czyli tej pierwszej, w stosunku do której proces jutro rusza, i następnej, gdzie są 4 czyny, no podobne. Tam też są te czyny dotyczące pani doktor Jagielskiej w szpitalu w Oleśnicy, tak.
W Oleśnicy.
A dwie grupy zarzutów jeszcze czekają na uchylenie immunitetu. No ale to są czyny podobne i czyny, które na pewno skończą się uchyleniem immunitetu i trafią do polskiego sądu.